Hejka, dzień dobry, w środę witam Was, kochani, na takim miksie zdrapkowym za 4 dyszki, także troszeczkę bardziej ubogo, no bo sami widzieliście poprzedni odcinek, że nie był obfity w wygrane, dlatego też dzisiaj drapiemy za troszeczkę mniej, ale jeszcze przed tym zapraszam Was już jutro na premierę zdrapki Czarny Kot, Biały Kot. Na grafice widzicie pięknego białego koteła, zdrapka za 2 zł. No niestety kotków nie będziemy szukali ani łapek kocich, ale wygrywających liczb. Także już jutro rano widzimy się na premierce. Kochani, tymczasem dolary, diamenty, kasa deluxe, mega pensja biała, może w końcu coś wygramy fajnego, Vegasik i na tropie kasy. No właśnie, dlatego też kupiłem, bo będziemy tropić tą kasę, której ostatnio mało. <laughs> Także drapiemy, moi drodzy. Zobaczymy, zobaczymy. Miłego oglądania Wam życzę, tak jak zawsze. A, jeszcze widzę, że statyw mogę obniżyć, także obniżymy statyw. No i dobra, kochani, także zaczynamy. No jestem ciekawy jutrzejszej premiery, nie będę mówił, że nie. Także zobaczymy. Dobrze, a tymczasem <laughs> 30, 16, 29 i 9. Tak czasami się jęzor plącze, ale to wszystko dlatego, że szybko się mówi. Okej. Mamy podrapane nasze wygrywające liczby i szukamy. Mamy tak szósteczkę, ósemkę, 34, 14 oraz 21. Szukamy dalej, pusto. 11, 23, 24, 31 i, moi drodzy, i 13. Także no wychodzi na to, że zdrapeczka niestety, ale okazuje się pusta. O, zapomniałem, że tu w natropie kasy to są w różnych chyba miejscach te literki kontrolne. No ale dobra, no nie ma to nie ma. Nie ma co tutaj się już rozczulać. Ok. Także pusto. Kurde, nasypiłem. <laughs> Idziemy sobie dalej, moi drodzy. Dalej mamy zdrapeczkę Vegas. Kolorowa zdrapeczka. Ostatnio lubię ją kupować. No, chyba tylko dlatego, że jest taka kolorowa, neonowa. Dobrze, a więc szukamy pomarańcza, pomarańcza i niestety, ale złoto, także podkusiła. Dalej mamy księżyc, księżyc i arbuza. Dalej dzwonek, puchar i gra czwarta mamy złoto oraz gwiazda. Ktoś tu jeździ, świruje wariata.
Szukamy wygrywającej liczby w ruletce liczbowej 22. Mamy 14, 17, ósemkę, 18 i moi drodzy, patrzcie, i było blisko. No, chociaż 5 zł by mogło być. <laughs> Ok, no dobra, to idziemy dalej. Dalej mamy białą mega pensję, mega biała mega pensja z numerem 16. Ok, także zaczynamy i drapiemy. 34, 26, 22, 32 oraz 12. No to szukamy, szukamy. Zobaczymy, jak ta mega pensja zaszaleje. Czy w pozytywnym tego słowa znaczeniu, czy cały czas będzie się upierała i nie będzie dawała nam wygrać. 41. No i mamy 23. 23 nie mamy, ok. Dalej mamy dwójeczkę, 24, 38, trójeczkę i jedenastkę. Także nie ma. Szukamy dalej. Dalej mamy 35, 31, 27, 14 i 17. Także nie widzę. Idziemy dalej. Dalej mamy 29, 47, piąteczka, mega pensja i moi drodzy i 45. Także no, uparciuch z tej zdrapki. Szaleje tylko na swoją korzyść. No, szkoda, szkoda, bo naprawdę ta mega pensja to jest normalnie chyba na chwilę obecną najgorsza moja zdrapka. Naprawdę, najgorsza zdrapka, że nic nie wygrywam w tej zdrapce. <laughs> Kasa Deluxe z numerem 15. O. Także drapiemy i szukamy. No na razie żadnej wygranej nie trafiliśmy. Mamy jeszcze dwie zdrapeczki, także jeszcze nadzieja jest. No i zobaczymy. No i szukamy tak. 37, 21, 14, dwójeczki oraz 25. Ok, szukamy, drapiemy. 24, 33, 18, 17 oraz 22. Także na razie obokowe szaleństwo i nic więcej.
26, 39, 34, 23 oraz 19. Też nie mamy nic. Szukamy dalej. Dalej mamy 27, 29, 12, 28, no i piąteczkę. Także jak sami widzicie, też nie mamy nic. No i już zbliżamy się do końca. Mamy tutaj 11, 13, 16, szósteczkę oraz jedyneczkę. Także też kolejna niestety zdrapa jest pusta. Wszystko się zgadza. No dobra. No i moi drodzy, już zbliżamy się do końca. Ostatnia zdrapeczka, dolary, diamenty. Ostatnia deska ratunku w dolarach i diamentach. <laughs> Zdrapka z numerem 6. No chwila prawdy, chwila prawdy. Ósemeczka, dziewiętnastka, 42, 21 i 33. Ok, także drapiemy. Mamy tak, dwójeczkę, 41, 17, siódemeczka oraz 27. Nie ma. Szukamy dalej. Dalej mamy 14, 15, 12, 32 i 34. Połowa zdrapki pusta. 30, 37, szósteczka, dziewiątka oraz 23. Też nie widzę. Idziemy dalej. No i dalej mamy 31, 16, 40, jedyneczka i moi drodzy i 36. Wszystko się zgadza. Moi drodzy, no znowu, znowu. Wszystko puste, kochani. Niesamowite. Wszystko znowu puste, także 4 dychy znowu w plecy. Moi drodzy, widzimy się już jutro na premierce zdrapki Czarny kot, biały kot. No zdrapka za 2 zł, także nie będę od niej wymagał nie wiadomo czego. <laughs> Na pewno nie kupię z 500 sztuk, tylko z 15. <laughs> Sami widzicie, no minusy, minusy, minusy. Dobra, także teraz się z wami żegnam. Oczywiście życzę wam miłego dzionka. Zostawcie mi proszę łapeczkę w górze, chociaż na pocieszenie będzie mi miło. No i dobra, widzimy się na kolejnych odcinkach zdrapkowych, także pa pa!